Jeszcze zanim zaczniemy dzisiejszy film, chciałbym wam na szybko zaprezentować fotel X-Fighter firmy Diablo Chairs. Posiadam go już dwa tygodnie i jestem z niego mega zadowolony, ma fajny design. Jeżeli chodzi o wygodę, to szczerze nie sądziłem, że będzie aż tak wygodny. Dla osób, które mają problem z kręgosłupem, to będzie idealny wybór. Fotel posiada kilka ciekawych funkcji, jak dostosowanie wysokości podłokietników. Ma również opcję, która pozwala praktycznie się położyć na fotelu. Jak przeglądałem inne modele tej firmy, to też wyglądają bardzo dobrze, ale posłuchałem się znajomych i wybrałem właśnie X-Fightera. Jeżeli wy szukacie dobrego fotela, to z całego serduszka mogę polecić firmę Diablo Chairs. I przez to, że dzisiaj chciałem poświęcić więcej czasu na intro, to nie będę przedłużał. Przypomnę tylko, że trzy tysiące łapek w górę i robię karierę od początku do końca. Te osoby zaproponowały, żebym zrobił Gerrarda. Tu macie wyniki ankiety, wylosujmy mu overall i zaczynamy. Dobra, i tak się prezentuje nasz Steven Gerrard. Nie jest za bardzo podobny, wydaje mi się, że z odcinka na odcinek te postacie wyglądają coraz gorzej, ale przejdźmy do jego statystyk. Ma pięćdziesiąt dwa overalla, zaczyna w Liverpoolu, a jego numer to oczywiście dwadzieścia osiem, bo z takim numerem zaczynał w The Reds. W pierwszym sezonie oczywiście nie zagra, bo wiadomo, gra w zbyt dobrym zespole, więc na debiut będzie musiał troszkę poczekać. Dużo osób prosiło o te puchary, więc proszę bardzo, w Carabao Cup The Reds zaszło do drugiej rundy, za to wygrali całe F A Cup, a w lidze zajęli piątą pozycję, a Liga Mistrzów w ich wykonaniu wyszła bardzo dobrze, odpadli dopiero w półfinale z Juventusem po karnych. I mamy świetną decyzję Anglika, ponieważ udał się na wypożyczenie do Peterborough, ale niestety kontuzja zatrzymała jego rozwój i przez nią nie zagrał za dużo w tym sezonie. Carabao Cup skończyło się bardzo szybko, ponieważ po pierwszej rundzie z F A Cup odpadli w drugiej rundzie po powtórkowym meczu z Notts County, a w trzeciej lidze angielskiej nie zaskoczyli, no i zajęli właśnie te miejsce. Gerrard zagrał w dziesięciu spotkaniach, strzelił jedną bramkę, gdyby nie kontuzja, tych spotkań byłoby na pewno więcej. W trzecim sezonie wrócił do ekipy The Reds, oczywiście nie pograł, bo dalej miał za małe umiejętności na tą drużynę, a jeżeli chodzi o rozwój, to był niestety słaby. Carabao Cup Liverpool słabo sobie poradził, odpadł z Norwich, F A Cup zakończyli na piątej rundzie, a w lidze mało brakowało do wygrania, może za rok się uda. W Lidze Mistrzów znowu mamy półfinał, tym razem odpadli po dwumeczu z City. Czwarty sezon i niestety mieliśmy znowu kontuzję, która spowodowała, że ten rozwój dalej był tragiczny. No miejmy nadzieję, że jeszcze w kolejnych sezonach to się zmieni. Carabao Cup wygrywa Liverpool, w finale wygrali z Czerwonymi Diabłami dwa do jednego. W F A Cup mieliśmy dość sporą sensację, bo The Reds odpadał po meczu z Q P R, a Premier League zakończyli na piątym miejscu.
Kolejny sezon był już lepszy, bo Gerrard rozwinął się całkiem fajnie, ale niestety na debiut dalej musiał czekać. Liverpool po raz drugi z rzędu wygrywa Carabao Cup i znowu pokonali w finale United. W F A Cup poszło też dobrze, bo doszli do półfinału, a ligę udało im się wygrać, więc myślę, że dla każdego kibica Liverpoolu jest to naprawdę piękny widok. A Ligę Mistrzów znowu zakończyli na półfinale i znowu odpadli z Juventusem, ale tym razem nie po karnych. I mając siedemdziesiąt cztery oceny ogólnej w szóstym sezonie Gerrard doczekał się debiutu, długo musiał na to czekać, ale miejmy nadzieję, że w tych spotkaniach dobrze się zaprezentował. Trzeci raz z rzędu nie udało się wygrać Carabao Cup, w F A Cup doszli do szóstej rundy, a w Premier League niestety zajęli drugą pozycję, troszkę zabrakło im do Tottenhamu. Z Ligi Mistrzów odpadli nie po półfinale, ale po ćwierćfinale, więc mamy w końcu jakąś różnorodność. Nasz reprezentant Anglii zagrał w ośmiu spotkaniach, strzelił jedną bramkę, raz asystował, średnia ocena jest całkiem spoko, moim zdaniem pokazał się naprawdę z dobrej strony. W naszej symulacji FIFA postanowiła, że ta kariera nie będzie wyglądać tak samo jak w prawdziwym życiu i nasz Gerrard przenosi się do Francji, dokładnie do Lille. Anglik w Ligę to dziwny widok, ale zobaczymy, jak sobie poradzi. Na początku widzimy, że rozwój nie był zbyt dobry, ponieważ ocenę ogólną ma tylko o dwa lepszą. Pierwszy turniej w lidze francuskiej poszedł bardzo dobrze, bo doszli do finału, ale rezultat widzicie sami. A z drugiego turnieju odpadli w ćwierćfinale, a ligę zakończyli na siódmej pozycji. Więc europejskich pucharów niestety nie zobaczymy w następnym sezonie. Statystyki meczowe wyglądają mocno średnio, wnioskuję to po średniej ocenie. Jedynym plusem jest to, że tutaj w końcu grał. W sezonie ósmym Gerrard ma siedemdziesiąt siedem overalla, dwadzieścia cztery lata, statystyki nie wyglądają jakoś źle, ale w tej serii mieliśmy jednak większe talenty, ale tym się nie zajmujmy, kto był lepszy i tak dalej. Pokażę wam teraz turnieje, pierwszy zakończy się praktycznie na początku, a drugi w półfinale. Ale za to w lidze zaskoczyli i zajęli drugą pozycję. Do mistrzostwa sporo im zabrakło, ale od poprzedniego sezonu jest widoczny progres. Statystyki wyglądają następująco: dwadzieścia pięć spotkań, znowu jedna bramka, tym razem trzy asysty, a średnia ocena wynosi sześć przecinek sześć. Ta kariera była najbardziej pechowa ze wszystkich, bo Anglik znowu miał kontuzję i jeżeli dobrze pamiętam, to miał nawet dwie kontuzje w tym sezonie. Coupe de la Ligue Lille zakończyło na jednej ósmej, a Coupe Nationale w ćwierćfinale. Ligę zakończyli na piątej pozycji, więc nie jest jakoś tragicznie jak na ten zespół. A z Ligą Mistrzów pożegnali się od razu po wyjściu z grupy. Jak wcześniej mówiłem, Gerrard miał kontuzję i dlatego tych meczów było mniej niż w poprzednich latach. I w sezonie dziesiątym była dziwna sytuacja, bo Gerrard bez kontuzji rozwinął się gorzej niż wtedy, gdzie te kontuzje miał aż dwie. Dziwna sytuacja, ale my lecimy dalej. W Coupe de la Ligue odpadli w jednej ósmej po meczu z Marsylią. Drugi turniej zakończył się na tym samym etapie, a w Ligę ponownie mieli piąte miejsce. Ten rozwój był też dziwny dlatego, że Gerrard zagrał póki co najlepszy sezon w karierze, a mimo to jego rozwój, no jak wcześniej powiedziałem, był no minimalny. W tym sezonie Gerrard dostał powołanie na Euro i miał dużą szansę, aby podnieść ten puchar, ale niestety Anglia przegrała w finale. Zawodnik Lille nie grał za dużo i patrząc na średnią ocenę, to niezbyt pomógł na tym turnieju. W sezonie jedenastym Anglik dalej grał w Lille, tutaj ma osiemdziesiąt jeden overalla i statystyki z sezonu na sezon wyglądają coraz ciekawiej. Krajowe puchary średnio wychodzą Lille, z pierwszego znowu odpadli w drugiej rundzie, a z Coupe National odpadli w jednej szesnastej. Ogólnie ten sezon był beznadziejny, ponieważ nawet w lidze się wszystko posypało. Ale w tym bardzo słabym sezonie Gerrard wyglądał bardzo dobrze, cztery bramki, cztery asysty, ocena fajna, więc w jego wykonaniu sezon był udany. I po tym dobrym sezonie skauci Southampton go zauważyli i sprowadzili do siebie za dwadzieścia siedem i pół miliona. W wieku dwudziestu ośmiu lat, jak każdy się domyśla, tego rozwoju już praktycznie nie będzie. Teraz overall będzie niestety tylko spadał. W Southampton na jakieś sukcesy raczej nie ma co liczyć. W Carabao Cup odpadli w czwartej rundzie, z F A Cup również pożegnali się w czwartej rundzie, a w lidze zaskoczyli, ale nie pozytywnie, bo prawie spadli do Championship. Trzeba przyznać, że rozwój Gerrarda jest strasznie słaby, ale tak równej formy w tej serii to chyba jeszcze nikt nie miał. Zawodnik praktycznie ciągle ma ocenę sześć przecinek sześć. Ponownie mamy przegrany finał Anglii, tym razem na Mistrzostwach Świata. Zostali pokonani przez Francję. Gerrard kluczowym zawodnikiem nie był, ale wykręcił całkiem niezłe liczby. W sezonie trzynastym statystyki prawie się nie ruszyły, karta będzie tak samo wyglądać, zmienił się tylko wiek. W Carabao Cup odpadli sensacyjnie z Wimbledonem, F A Cup drugi rok z rzędu odpadli w czwartej rundzie. W lidze było minimalnie lepiej, ale tą drużynę raczej stać na więcej. Anglik zagrał w dwudziestu siedmiu spotkaniach, strzelił jedną bramkę, miał cztery asysty, średnia ocena jest ok, ale dalej brakuje jakiegoś mega mocnego sezonu w wykonaniu Gerrarda. I co ciekawe, w sezonie czternastym ta karta dalej będzie wyglądać tak samo, ale jak ktoś jest spostrzegawczy, to zauważy, że niektóre statystyki są gorsze. Carabao Cup tak jak wcześniej poszło im bardzo słabo, ale w F A Cup doszli do szóstej rundy, więc bardzo ładnie. A w Premier League zajęli dziewiątą pozycję, więc mamy w końcu jakiś progres. Gerrard w tym sezonie bez bramki, trzy asysty i jak sami widzicie, karta się nie zmieniła. Mamy jeszcze ostatnie powołanie Gerrarda do reprezentacji i znowu przegrają w finale, ale tym razem z Niemcami. Jak widać, w reprezentacji Gerrard czuł się świetnie, jego statystyki, które zdobył na tym turnieju, to pokazują najlepiej. W sezonie piętnastym w końcu zmieni się overall, no niestety teraz już wkroczyliśmy do tych sezonów, gdzie ta kariera będzie się kończyć. W Carabao Cup święci zakończyli na trzeciej rundzie, F A Cup znowu na szóstej rundzie, teraz odpadli po meczu z Chelsea, a w Premier League bez większych zaskoczeń środek tabeli. Statystyki meczowe wyglądają dość mizernie, ale zagrał chociaż dość sporo spotkań.
W szesnastym sezonie Gerrard wrócił do Francji, ale nie wrócił do Lille, tylko przeszedł do Monaco i Southampton dostało za niego piętnaście milionów. Moim zdaniem była to słaba decyzja, bo Monaco jest lepsze niż Southampton i Gerrard może mieć problem z graniem. Coupe de la Ligue zakończyli w ćwierćfinale, ale drugi puchar wygrali, w finale pokonali Marsylię. W ligę niestety siódma pozycja, a w Lidze Europy odpadli po meczu z Walencją. I tak jak mówiłem, przeszedł do lepszego klubu i niestety gra mniej, ale i tak forma dalej taka sama. siedemnasty sezon i nasz były reprezentant Anglii ma siedemdziesiąt osiem oceny ogólnej, trzydzieści trzy lata, więc to kwestia czasu, kiedy zakończy karierę. W pierwszym pucharze zaskoczenie, bo Monaco odpada z dużo słabszą ekipą, a w Coupe National przegrali z Lyonem jeden do zera. W ligę, jak sami widzicie, było gorzej niż rok temu. Spotkań było mniej, ale sezon całkiem udany, ale i tak nie uważam, że przeprowadzka do Monaco to był dobry pomysł. Wcześniej overall spadał dość powoli, a teraz zaliczył ostry zjazd. siedemdziesiąt trzy overall to już na Monaco na pewno za mało. Żadnego pucharu niestety nie udało się wygrać, nawet nie było blisko tego sukcesu. A w lidze lepiej, trzecie miejsce i Monaco w następnym sezonie zagra w europejskich pucharach. Ocena ogólna nie pozwoliła już na regularną grę w Monaco i Gerrard zagrał tylko dwa słabe spotkania. W wieku trzydziestu pięciu lat zdecydował się jeszcze na transfer i powrócił do Anglii, tym razem przeszedł do Nottingham Forest. Anglik miał już siedemdziesiąt jeden overalla, tempo i fizyka wyglądały już beznadziejnie, ale Nottingham zaskoczyło w Carabao Cup i doszli do półfinału, a w F A Cup już nie było tak kolorowo. Ale udało się wyjść z Championship po barażach, więc w dwudziestym sezonie Gerrard znowu zagra w Premier League. Mimo że miał dużo lat na karku, to zagrał najlepszy sezon w karierze, a karta wygląda, no trzeba przyznać, okropnie. W sezonie dwudziestym Steven Gerrard jeszcze nie kończy kariery, mając sześćdziesiąt siedem overalla, to już nawet w tym zespole miał problem, żeby grać regularnie. Carabao Cup zakończyło się szybko, w F A Cup zagrali trochę dłużej, ale ich celem było utrzymanie, ale to niestety nie wyszło. Gerrard w następnym sezonie ponownie zagrał w Championship, a ogólnie w tym sezonie zagrał w czternastu spotkaniach, strzelił jedną bramkę, miał jedną asystę, a średnia ocena wynosiła sześć przecinek pięć. dwudziesty pierwszy sezon tylko sześćdziesiąt trzy overale i jak zauważyliście, w tym sezonie Anglik miał zwinność ocenioną na jeden, więc umiejętności już nie były takie dobre jak kiedyś. Szans na wygranie jakiegoś pucharu nie było, a w Championship ta drużyna zaskoczyła, bo naprawdę no ja się nie spodziewałem, że pójdzie im aż tak słabo. I można powiedzieć, że to już koniec kariery, bo Gerrard zagrał tylko w jednym spotkaniu i nie pokazał się w nim za dobrze.
Kolejny sezon, a Gerrard mimo to, że nie zagrał ani minuty, dalej nie zakończył kariery i nawet nie zmienił klubu. Przy tej drużynie nie ma co mówić o pucharach, bo szans na wygranie któregokolwiek no po prostu nie mieli, a w Championship poradzili sobie jeszcze gorzej niż rok temu. No i jeszcze trochę i myślę, że spadną nawet z Championship. No i mamy koniec kariery w sezonie dwudziestym trzecim. Gerrard miał prawie taki sam overall jak miał na początku kariery, a Nottingham w pucharach zaskoczyło. Nie no, żartuję oczywiście, nic się nie wydarzyło, a z Championship no prawie spadli. Naprawdę nie wiem, co się stało z tym klubem, że naprawdę po awansie do Premier League, później nie wiem, naprawdę coś się z nimi działa, to ciężko mi powiedzieć. Teraz podsumowanie kariery Gerrarda, nie robiłem mu karty ikony, bo nie przekroczył nawet osiemdziesięciu pięciu overalla, więc uznałem, że to nie ma sensu. A pierwsze trofeum wygrał z Liverpoolem w sezonie pierwszym w F A Cup, w finale pokonali Crystal Palace. W sezonie czwartym wygrał Carabao Cup, w sezonie piątym to powtórzył i dołożył do tego zwycięstwo w Premier League. I później było wiele lat przerwy i dopiero w sezonie szesnastym wygrał Coupe National z Monaco i to było jego ostatnie trofeum. A ogólnie w karierze zagrał w trzystu trzydziestu spotkaniach, strzelił dwadzieścia dwie bramki i czterdzieści osiem razy asystował. A to koniec dzisiejszego odcinka, dziękuję wam za obejrzenie całego filmu. Piszcie, kogo mam zrobić w kolejnym odcinku, również napiszcie, co mam poprawić w tej serii. Zostawcie lajka, suba, mówi do was SkyBoom, <laughs> znaczy SkyDoom, więc na razie cześć i czołem, yo!